Szczecin, miasto z wizją i z przyszłością, zorganizowało konkurs plastyczny Miasto Przyszłości. Konkurs dotyczył udziału Polski w wystawie światowej Expo 2010. Pomyślany był nie tylko jako promocja miasta, ale także swoista pomoc polskiej ekipie, która prezentować się będzie na Expo.
To jest ten nasz wkład, wkład szczeciński w wystawę Expo w Szanghaju, wystawę, która ma zaprezentować Polskę z jak najlepszej strony. Myślę, że ten udział się udaje Szczecinowi, że ta nasza otwartość, która była tutaj inspiracją dla tego konkursu, no, okazała się strzałem w dziesiątkę i dzisiaj możemy wręczyć, a właściwie ogłosić zwycięzców i tym zwycięzcom oczywiście serdecznie gratulujemy.
Konkurs skierowany do dzieci w wieku 8-12 lat wymagał od nich przedstawienia plastycznie ich wizji przyszłych miast. Technika, jaką się mogli posługiwać, była dowolna. Najważniejsze było, aby praca była przemyślana. Dzieci nie zawiodły i wykazały się nie tylko kreatywnością.
Konkurs ten był czymś niezwykłym dla mnie jako artysty, dlatego że mogłem się zetknąć właśnie z tym, co uważam za rzecz najcenniejszą, to znaczy z wyobraźnią, jak ci młodzi ludzie, jaką wyobraźnią dysponują i jak ją używają.
Był to jednak konkurs niezwykły, bo udział w nim brały nie tylko polskie dzieci, ale także mali obywatele Chin, gdzie w tym roku odbędzie się wystawa światowa. Główną nagrodą dla polskiego dziecka jest wyjazd do Szanghaju na Expo. I chyba była to nagroda bardzo atrakcyjna, bo dzieci przyłożyły się, jak oceniają członkowie jury, dużo bardziej wybiegały w przyszłość od dzieci chińskich. A jury miało zadanie ciężkie, bo prac było sporo.
478 prac dzisiaj podlegało ocenie komisji. I wszystkie te prace zostały zeskanowane i znajdują się na stronie internetowej konkursu. Mówię o tym dlatego, że mimo że konkurs teoretycznie się skończył, bo do 31 marca zbieraliśmy pracę, to chciałam powiedzieć, że niestety w ostatnich dwóch dniach napłynęło tych prac najwięcej. Prawie połowa spłynęła dosłownie w ostatnich dwóch dniach. W związku z tym, że laureat będzie jeszcze, trzecia osoba będzie laureatem, oprócz tych dzisiaj dwóch wyłonionych przez szanowne jury, będzie jeszcze laureat wyłoniony przez internautów. I teraz, ponieważ te prace wpłynęły w ostatnich dwóch dniach, przedłużyliśmy możliwość głosowania na te prace do 26 kwietnia.
Pomysł konkursu dla dzieci jest także okazją do promowania Szczecina i pomysł ten chwycił, jeśli to oceniać po ilości nadesłanych prac.
Te kilkaset prac, to, że udało nam się pozyskać pracę również z Chin, trochę się baliśmy tego, czy to zaskoczy tam, ale to, że te prace tutaj są, myślę, że jesteśmy w połowie drogi do sukcesu tego projektu.
Najważniejszy punkt każdego konkursu to jego rozstrzygnięcie, a kiedy nadeszło ogłoszenie wyników, dzieci w Polsce wstrzymały oddech. W końcu poznaliśmy nazwisko zwycięzcy.
W oparciu o regulamin konkursu ogłasza, że zwycięzcą w kategorii Praca Polska zostaje pan Jarosław Michalski ze Szkoły Podstawowej w Zwonowicach. Zwycięzcą w kategorii Praca Chińska zostaje Gu Ziuksu z Hongkongu, z tamtejszej szkoły.
Przewodniczący jury wykonał telefon do zwycięzcy i rozwiał wątpliwości wszystkich, co było inspiracją jego pracy. Wystawa światowa, która w tym roku odbędzie się w Szanghaju, będzie największą w historii. Udział w niej weźmie 200 krajów z całego świata. Tym większy plus Szczecina, że poprzez konkurs zainteresował dzieci tym wydarzeniem.